No siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta. Dzisiaj jesteśmy, znowu nagrywam grę Minecraft, bo no wkręciła mnie ta seria, którą ostatnio zacząłem, FSC, czyli po prostu zabawę z command blokami i tak dalej i różne fajne komendy. No więc dzisiaj wam przekażę komendę na prawdziwe Lucky Blocki w Minecraft. No i no to co, no to zaczynamy no. Give Francio 518. Boże, chciałem pisać Lucky Block. Command podkreślnik block. Dobra, mamy command blocka. Teraz sobie skopiujemy komendę ze strony, do której link macie w opisie. Niech będzie zawsze aktywny, bo co mi tam. A co tam? No i tu się stworzyło nam takie coś. Takie duże coś. No i to jest na wersji 1.9, dlatego dzisiaj specjalnie gram na wersji 1.9, a nie tak jak zwykle na 1.10. Mam nadzieję, że mi się uda, bo nagrywałem już poprzednie na 1.10, ale kurde, no po prostu mi nie wyszło. Bo się nie dało na 1.10. Tutaj weźmiemy sobie netherrack. Boże święty. Dobra, krzesiwo. Miejmy nadzieję, że się uda. Trzymajcie kciuki. Chodzi o to, że trzeba po prostu w ogień wrzucać sztabki złota. I wtedy się one zamieniają w Lucky Block. Mam nadzieję, że się uda. O nie. O nie! A! To coś mi zeżarło Lucky Blocka. Nie wiem, jak to możliwe. Dobra, weźmiemy sobie 41, kurde. O! No, proszę państwa. Mamy. Robią nam się tutaj zwykłe jajka, które... 37 jajek, to wezmę jeszcze 3 sztabki złota. Żebyśmy mieli ich równo 40. Dobra, mamy 40 lucky bloków. Więc sobie będziemy je teraz tutaj otwierać. No na kreatywie, bo na survivalu są niektóre takie lucky bloki, że się ich z nich wyjść nie da. Dobra. Idź stąd. Idź stąd, idź stąd, głupi koniu. Dobra. Pierwszy lucky block. O kurde, co z niego wyjdzie? O nie, super. Postawię dwa obok siebie. Dobra, niech będzie. Niech będzie trzy lucky bloki, niszczymy sobie tego. U, co to jest? Owoc referensu? O lol, co to jest? Czekaj, sprawdzę na game modzie. Game mode 1. Boże. Ja. Mode 0, co ja żem wpisał? Dobra, co to jest?
O lol! O lol, to coś teleportuje. No czegoś takiego to ja jeszcze w Minecrafcie nie widziałem. Dobra, teraz niszczymy tego Lucky Blocka. Aha. Super, co to jest? Łuk? Strzała. Łuk, strzała, no fajny. Fajny drop z Lucky Blocka. Idź stąd, głupi koniu, ja cię tu nie chcę. Nie to, że jestem jakimś tam wrogiem przyrody, tylko po prostu on mnie wkurza, ten koń, dobra. O Boże, slajmy, dobra. Nieważne, niszczymy kolejnego Lucky Blocka. U, open, co to jest? O nie, Boże! Boże, nie, co ja zrobiłem? Nie, ale kurde, jaki fake, nie. Boże, ale mi się mieszają te przyciski, bo ja ostatnio grałem tyle na PlayStation Minecrafta i tam właśnie jest odwrotnie, że L2, czyli lewy przycisk stawia bloki. Znaczy, no i otwiera skrzynię, a prawy je niszczy. A tutaj, kurde, <laughs> lewy niszczy, a prawy stawia. Dobra, uznajmy, że tego nie było. Co? O nie! O nie! Spawner strzał! O luju! O, ale mega! Ej, tego też nie widziałem w Minecrafcie. Jest takie coś w ogóle? Ej, to spawnuje strzał i mnie strzela, ale lol. Ale mega, to jest mega. Dobra, teraz stawiam sobie kolejnego Lucky Bloczka, otwieramy go. O, exp. No miło. Miło, miło. O, co to jest? Co to jest? Nie, ja muszę zrobić screena. Muszę zrobić screena. To będzie ta miniaturka na odcinek. To musi być miniaturka na odcinek. Dobra. O matko, co to jest? To się da w ogóle bić? O, co to ma być? Ja nie mogę. Dobra, nie, ja stąd uciekam, ja stąd uciekam. Nie chcę tego widzieć. Dobra, kolejny lucky block. O, delay. Aha, bardzo ciekawie. Fajne ciasteczko, no, fajne, fajne. O nie, gdzie ja jestem? A! O Boże, co to jest? Ej, no ale jak ktoś się ma niby z tego na survivalu wydostać? Przecież to jest niemożliwe. O kurde, ej, lol. A ty co to? Idź ty monstrum, ty. O lol, serio. Serio, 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 fajne. Boże, ja nie wiem, po co ja wziąłem 40 jajek, jak i tak jestem na kreatywie. Wystarczyłoby mi jedno. <laughs> Dobra, nieważne. God damn it. Dobra. Dobra, otwieram sobie tyle, aż po prostu, aż mi się znudzą, no nie wiem, no. Mam nadzieję, że wam się filmik spodoba. U, enderperły. Miło mi. Miło mi, panie enderperło.
Dobra, tepnąłem się tutaj, bo nie chciałem widzieć tamtego czegoś. Nie, co to jest w ogóle? Dobra, o nie, mamy schizy. Nie, co się dzieje? O kurde! A! Kowadło na mnie spadło. Ej, lol! Lol, serio, ten Lucky Block to naprawdę jest taki mega dziwny, taki, no po prostu śmierć na miejscu, no. Masz schizy, kurde, ekran masz powiększony, prawie nic nie widzisz, tak w oddali i tu ci nagle na łeb kowadło spadło, no kurde, no ja bym tak nie chciał. Co to jest? Co to jest? O Boże, co to jest? Co to ma być? O matko, szkielet i na nim drugi szkielet, który robi... Co to ma być? Nie, ja uznam, że tego nie było w ogóle. Co to jest? A. Doktor Trajarus. Co ty tam handlujesz? Czym ty tam handlujesz, doktorze Trajarusie? Niczym nie handlujesz? Aha! O Boże, ej, ale lol, serio. Everything, nothing. O lol, ej, ej, to też muszę zrobić print screena. Matko, co to jest? Everything, nothing. Everything, nothing. Serio. U, teraz zrobię print screena, takiego fajnego. Dobra, everything, nothing, serio. Ej, serio. Ej, serio, ale co ja mam mu tu dać? Perełę kresu? Boże. Ej, co to jest? Nie, ja nie mogę, to musi przebić łapki z ostatniego odcinka. No nie ma wyjścia, no. O, co to jest? Co to jest? Że co O, jakiego miałem laga! Ja nie mogę. Ale miałem laga, ale Minecraft mi się zlagował. Dobra, nie, ja stąd idę. <laughs> Everything, nothing. Nie, to mnie rozwaliło. O, co się stanie? O nie, znowu spawner strzał. Nie! Niszczyć go, niszczyć. Dobra, idziemy dalej. I'm useless? Ej, lol, co to jest I'm useless? I'm useless. Sorry za mój angielski akcent, ale... Co to ma być? Co to ma być w ogóle? Aha, po prostu taki kwiatek, nie no, bardzo fajny lucky block, no nie no, taki kwiateczek, no ja bym się nie zezłościł, jakbym to dostał, no nie, znowu to coś! Co to ma być w ogóle? Nie, ja nie mogę po prostu, ja sam nie wytrzymam, w ogóle tyle tutaj slime'ów jest. Matko, nie, ja stąd uciekam, nie, o! O, co? Co się stało?
Ej! Co to było? Co to były za schizy? What? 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 Dobra, te lucky blocki mnie rozwalają. O nie! Postawiłem dwa obok siebie, dobra. O nie! Jak ja mam się niby stąd wydostać? Ej, serio. O Boże, nie! Postawiłem tam Lucky Blocka. Aha, znowu ten kwiatek. O, skrzynka. Dobra, teraz już tego nie sknocę. Kurde! No super! Super! Drugi raz zrobiłem to samo! Nie! Ale ja jestem głupi, o nie! I co? I co, kurde? Może mi powiesz, autorze tej modyfikacji, jak ja mam się stąd na survivalu wydostać niby? Jakbym był na survivalu oczywiście, no dlatego wziąłem kreatywa, dlatego i tego. I dlatego. I dla pana, co chce wszystko za nic. O, fajne, fajne. Fajnie, dostałem krzesiwo i TNT. O, hełm, co to jest? Lucky helmet? Lucky helmet? O lol. O, ochrona 5, odporność na... O matko, ale on jest zenchantowany. Ja nie mogę. Dobra. O nie, nie, ja wiem, co to jest. To zaraz wybuchnie. Jak się to dotknie, to wybuchnie, ale ja chciałem to dotknąć, żeby wam pokazać, jaki to ma tupet. Jaki to ma tupet. O, fajnie, enderpearl. Ale teraz się tepnę o tam, bo za daleko trochę odszedłem. Dobra. I pyk! O, no, no, i o to mi chodziło. Dobra, lucky bloczek, kolejny, jedziemy. O nie, co to jest? O, co to jest? Giant jeżdżący na nietoperzu chyba. Nie wiem, nie widzę, ale what? Serio, co? Ja nie mogę, ej, ale serio, nie, no za to musi być łapka w górę, nie, nie, no, ja sobie nie wyobrażam. O Jezu, znowu taki słup, dobra. Teraz się trochę pospieszymy! Dobra, cyk, o kurde, ośmiornica z TNT. Znowu mi się pewnie zlaguje. Tak, tak myślałem. O Boże, zaraz to będzie wybuch. No właśnie. Dobra, cyk, taki bloczek. O, co to jest? Co to jest? Nie no, fajnie taki diaks i glina. No nie no, fajne tak na survivalu takie coś dostać. O nie, ale dostać od spawna strzał to jest już niezbyt fajne.
Dobra, cyk. Kolejny lucky block. O nie, znowu schizy, a zaraz spadnie na mnie kowadło! O, wiedziałem, wiedziałem. Co jest? Dwa spadły? A, bo tu dwa spadają. Ej, no fajne, fajne. Dobra, umówmy się, że będę otwierał Lucky blocki do 15 minut filmiku, no. Już jest 12:45 prawie. No więc dobra, otwieramy dalej. O, Delay. A, kolejne fajne ciasteczko. O, Sniper Gear. Sniper Gear. To mi się podoba. Znowu Delay, serio? Serio, serio? O nie! O, ale stąd uciekłem! Ja nie mogę, ej, ledwo co stąd uciekłem. <laughs> Nie wiem jak, ale... O nie, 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 nie! Nie chcę mieć kolejnych lagów. Nie, nie. <laughs> W Minecrafcie nie rób mi tego, ja nie chcę mieć lagów, nie. Teraz będzie lag, jak nie wiem. No, super. Prawie mi zniszczyło Giant Zombiego. Aha, I'm useless. Kolejny, kolejny kwiatek, który sądzi, że jest użyteczny. O nie! O, to ten dziwak, co chce wszystko za nic. Wszystko za nic. Co ty chcesz, gościu? Co ty ode mnie chcesz? Co ty, gościu, ode mnie chcesz? Nieważne. Nie chcę wiedzieć, co ode mnie chcesz. A, super. Kolejne enderperły. Nie no, miło, miło. Fajnie. I'm useless. Uuu! No to jest serio przydatne. No Lucky Sword. Takim mieczykiem. Trzepnę go. O kurde. Ej, ile on ma życia? Ile on ma życia, ten doktor Trasaurus? Traisaurus. Dobra, nie będę. O, idę na polowania slajma moim Lucky Swordem. O, super, fajnie, nie no, fajnie, fajnie. Fajnie, ciekawe, czy bym zabił tego Giant Zombiego. O kurde, bo ja sobie tu paplam, a tu nam zostało 20 sekund, dobra. Kilka ostatnich Lucky bloków. To znowu doktor Triasaurus. To coś, co zaraz wybuchnie, jak to dotknę. O nie. O nie, znowu to coś. Dobra, i słuchajcie. Teraz idziemy z ostatnim Lucky Blokiem. Co się w nim znajdzie, tego nie wiem. Ale to jest już ostatni Lucky Block. No i w ostatnim Lucky Blocku mamy Ender Perły. No więc jeżeli Ci się filmik podobał, to mnie zalajkuj, zasubskrybuj i możesz komentować, bo to mnie bardzo motywuje. Jak widać, tutaj tyle Lucky Bloków poszło, sporo, myślę, że ponad 40, tak jak przewidywałem. No więc no trzymajcie się do kolejnego odcinka. No i siemaneczko, no i cześć!